Siema widzowie, z tej strony Ksa i dzisiaj będziemy grać w Forsaken i w ogóle stać mnie już na tego skina. Znaczy nie na skin, tylko na postać Weroniki. Tylko co już w grze, no to jak już skończy się ta runda, no to sobie kupię. Ciekawe, jak działa, nie? No takie ciekawe. To dźwięki. Sas. Nie wiem. Dobra. Okej. Dobra. W ogóle mam już tam prawie 200 cukierków, to mogę już kupić tego jakiegoś skina. Okej. Bierzmy. Dobra. Okej. O, o. O, siema Weronika, hello. Czemu ty masz taką dziwną mordę? Wow, ja cię kręcę. Ale poleciała. Dobra. O. O. Tak. Okej. No. Jest git. O! Ty, co jest? Nie zauważy mnie? Albo mnie zauważy, ale mnie odpuści już. Albo nie! Dobra. Dzień dobry. Fajnie. Dzień dobry. Cześć. Hop. Jezus! Nie no, nigdy nie róbcie mi takich jumpscarów.
Dobra. Gdzie on jest? Aha, wyszedł. A miałem go uderzyć. Dobra. Dobra, i kupujemy Weronikę. Ja cię. Też. Okej. Kupiona. Dobra. Uuu, dobra. Zobaczymy, jak działa, nie? Właśnie, sobie kupię może jakieś skiny. Do tego Guesta. Tego potwora. Znaczy, no, potwora, bo no, chodzi, wiecie, o co chodzi. Chodzi, że... Czekaj. Czemu jesteś odwrócony? Wow. Dobra, kupujemy tego. Tego Guesta. To... Tak, jestem gotowy? Wow! Co to jest? Chwilę, założę go. Czy założę tylko skina. Aha. Okej. Okay. Cześć! Dobra, o. Mam coś. O! Aha, przytrzymuję. W ogóle mam jakąś zablokowaną... <gasps> Mam jakąś zablokowaną moc i... Co? Dobra. Co? Ała. Co to jest? Nie wiem. W ogóle mam tutaj pokazane, że mam ileś tam... Jak to się tym jedzie? Nie da się tym jeździć przecież. Ej, bo się da, bo jestem głupi. Głupi jestem chyba. Dobra, nie. Nie da się tym... Mhm. Się nie da grać. Tym się nie da grać. No, ale o to... Ej, nie, to jest jakieś oszustwo po prostu. Nie, zmarnowałem. Ej, jak tym się gra, widzowie? No, to prawie wyłączę nagrywanie. Nie da się tym grać nawet. Ej, to jakieś oszukali, no. To się nawet nie da jeździć. Jakoś się każe się odbiło. Dziwne. Bez sensu trochę. No niech będzie, no. On słaby jest, nie wiem, jak tym się jeździ. Nie, napiszcie mi, widzowie. Bo widziałem, że właśnie, że oni się odbijają od ściany.
Czemu to się nazywa debil podłoga 111? Ja cię. Nie, oszukali mnie. Po prostu. No bo nie wiem, tak cały straciłem jeszcze życie. Biłam tą ścianę, ale nic. Muszę, nie wiem, coś robić, albo klikać. Kurde, ekran. Nie wiem, napiszcie mi, proszę was. <gasps> No. O, jest. A nie. Nie tańcz. O kurde. Czekaj! Nie. Umieraj! Nie. Aha. Bye bye. Nie, dobra. Teraz muszę wygrać, nie wiem. Jezus, jakie dźwięki. Nie, teraz muszę wygrać, nie wiem, muszę się nauczyć nie grać. Nie trzeba się klikać ekran, nie? Coś mi Baconek mówi. Ale dobra. Cześć, nazywam się już cukierki. Tu też. Cześć. Hey, you look good sick. Let's make no. Okej. Aha. Bye bye. Dobra, teraz muszę, nie wiem, przetestować tą postać. Wow! A co tu jest? A. Dziwne, dziwne miejsce. Dziwne. Okej. O nie, nie, no proszę cię, slasher. Dobra. Tylko. Ty namalowałem slashera. Slasher jest i namalowałem slashera. Dajesz. I teraz. Dajesz. Nie da się tym. Już! No stop! Nie, nie wytrzymam. To jest najgorsza postać. Muszę. Dobra, nie, dobra, ostatni raz już i nie zmieniam tę postać. No, dajesz! Nie, nie, to głupie. Głupie, głupie. Nie, no co to jest? Ja nie wiem. Zmarnowałem kasę. Według mnie. Dobra, teraz. No, przecież. Ej, no bo to nie. Nie, chyba. Nie.
O! A! Wiem, wiem, widzowie, wiem, wiem, wiem! Trzeba klikać tego sprinta. Dobra, tylko muszę się uleczyć. Lecz się. Lecz się, proszę cię. Lecz się. Dobra. Coś? O. Bo jestem geniuszem. Nie umiem w to grać. Okej. Dobra, dobrze. Maluj tam, coś tam, coś. Geniusz! A, no co to? Nie! Ej, nie, to było oszustwo. Oszustwo mnie wyłączyło mi to. Wyłączyło mi to. Nie, to się nie da! Nie! Aha. Bo ja wiem, jak to już działa. Trzeba klikać sprinta. Myślałem, że trzeba klikać w ekran, jest taki głupi. Bekonek mnie oszukał. Po prostu oszukał. Ach, dobra, jest git. Ale no mógł być lepszy. Mogli go zrobić lepszy. O. W ogóle fajny skin. O. W ogóle, ciekawe ile w ogóle ile on kosztuje. Ile? Ty no 500. Mało. Mega. Okej. Okay. O. Produkt! Jej. Dobra. <coughs> No. Dobra. No nie, proszę cię. No nie! No tak nie wiem. No. No. No, dobra. No spoko, no ale mógł być lepszy. Tak bym powiedział. No ale dobra. Jest git. No powiem, że nie. No bardziej mi się podoba ten skin, Alien. Tylko 900 kosztuje. No to. Dobra, to nie wiem, co się popłaci. Uciekam. O, o nie. Nie, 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 umieraj. Się nie umieraj, kurde, co ja powiedziałem. Nie umieraj, dobra.
Tu, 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 tu. Zagram se Noli, jako Noli. Tutaj sobie biorę. Dawno nie grałem Noli, tak powiem. Dobra. Najlepszy skin na Paplesiu, najlepsi. Dobra, widzowie. Widzowie. Nie wiem, coś chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem co XD. Dobra. Dobra, ale no. Weronika może być, może być. Nie jest taka zła. Ale mogli być lepszą trochę. Ja muszę ją ulepszyć, bo ona jest taka niefajna. Według mnie, oczywiście. Według mnie to tylko moja... Weź tu. Moja opinia. I spokojnie. Jeszcze pewnie to ogarnę. Na pewno. Mam taką nadzieję. O kurde. Gość. A ja jestem Weroniką. Dobra. A to mogę zmyć? W ogóle czemu tu za profilówkę, że John Don Kolce? Może nie mieli pomysłu? Aj, datkę mam. O, cię panie. Dobra. Dobra, dobra, dasz. Dobra, robię to, robię to. Ach, jestem głupi i niemądry. Kurde. Nie krzycz tam. Okej. Straciłem 10 życia. Ech, opłaca się według mnie. No dobra, no. Jest taki zły. Czy coś łączą? Dobra, włączmy sobie to. O, tutaj będzie dobre. Nie krzycz! A co to maluję? Jeszcze nie wiem, ale się zaraz... Co to jest? A, to jest ten. Dobra. Okej. Okay. Co to jest? Nienawidzę tej gry po prostu. Mnie wywaliło w kosmos. Chciałem z górki na pazurki. Ale oczywiście z górki na pazurki. Oczywiście, że nie. Cicho tam! Cicho ta. No dobra. Hoja! No dajesz! No, dobra! No. Dostałem jedną kasę za 3 triki. No jest nienormalnie. A, dobra. A dawaj mi te cukierki. Cukierki. Mogę? Tutaj? Kolejny? Zamaluję? Dobra. Co nie namalowałem? A nie, bo już mam. Geniusz. Dobra, dajesz, robię triki. Robię się więcej baterii, bo podobno jak robię maszynę albo triki, to mam więcej. No.
No nie. Co ta? O nie! Co mi zrobi tutaj chyba? Coś tam. O. Ała. No ała! No au! No puść! No nie! Opa. No przeżyj to przynajmniej. Nie. Opa. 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 I oczywiście, że tego nie przeżyję. No bo taka gra. Gra taka. Gra taka! Nie! Nie, no nienawidzę tej Weroniki. A dobra, nie no. Żałuję, że ją kupiłem, tylko tyle powiem. Dla innych może być fajna, ale dla mnie to w ogóle nie jest fajna. Mi się nie podoba. A po prostu nie wiem grać. U, dziwny nubek. Cześć. U. Nie krzycz. Nie krzycz. Nie. Nie zepsuj. Okej. Kurde, mam taki katar dzisiaj, nie? Który miałam wczoraj dużo. Dobra. Przeżyłem przynajmniej więcej niż 60 sekund. Dobra. Dobra. No dobra, nie. Po nagrywaniu zmieniam tego skina, nie? Na Weronikę na Szydyckiego, albo na Guesta, nie? Bo ja nie umiem po prostu grać. Po prostu tą Weroniką, nie wiem, po prostu. No przyzwyczajam się, nie? Po prostu przyzwyczajam się. Normalnie to jest takie. Normalne. No wejdź tu. Mhm. No nie, czemu spadłem? Cześć. Nie krzycz. Dobra. Do you see me? Please tell me in. Ej! Gdzieś go widziałem. Widziałeś? A właśnie to powiedziałem chcę, nie? Ty, widziałem. Jest to tak głupio powiedziałem, nieważne. Dobra, cześć. No normalnie, nie? No czemu? Ej, ja jestem jakiś znienawidzony. Dobra. No czemu? Ej, no, nie, ja się chyba nie znienawidzony w tej grze.
Papier, papier. No czemu? No on ma tego nieskończone, może tego używać. Opa. Nie. No nie! Ej, bo jestem znienawidzony, każdy mnie atakuje. Po prostu. Aha, teraz użył te Reinhardt. No nie, dobra. Zrobię wam cięcie, kiedy się skończy ta runda. Dobra, skończyła się. Dobra, runda. Aha, teraz trzeba poczekać 40 sekund. No nie, no. Bo tutaj ten typek, tutaj gdzie było napisane, że jak go znajdziesz, to mi powiedz. O, cześć. Widzę cię! Czemu tam poszłeś? Idę cię uratować, ale oczywiście gra nie pozwala. Czemu? Ja chcę cię uratować! Chcę cię uratować! No, dobra. Wytnę to drzewo i skoczę mu z tą barierą. Może jakoś się uda! Nie uda się, bo oczywiście gra nie pozwala. No. Na, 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 na. Dobra. Teraz muszę być murderem. Ale oczywiście nie. Dobra. Brothers, stays. Co tam powiedziałeś? Dobra. Genialne. Genialne. Po co ja tam poszłam? Dobra. Dobra. Tam. Maluj to szybciej, maluj to szybciej, maluj to szybciej. No, dobra. Dobra, troszeczki. Dobra. No dobra, dajesz, dajesz. No. No. Dobra. No! Czemu mnie? Aha, bo to był geniusz. Idź, idź. Ja szybko tu idę.
No dajesz! No co to jest? No nie no, tym się nie da po prostu. Ja po prostu nie muszę się, trzeba się nauczyć. Pewnie mi jeszcze wyjdzie, mam taką nadzieję. Tutaj gdzieś tu. Tu? Gdzieś tu? Mhm, super. Nie no, nie umiem tym grać. Może kiedyś się nauczę. Nie wiadomo. No nie wiadomo. Dobra. Dobra. Up. To jest... A nie. Super. Co? Ja Dobra. Ja to klikam przecież! Przecież jest pokazane jak to. Co się dzieje? O tu! Geniusz. No nie, no znowu? Ej tu. To ta rysuję Lua. Okej, niech będzie ta Lua, bo oczywiście. Aj, aj, jeszcze! Aj, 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 jeszcze! Hej. Ty no, udało mi się trochę. Tam trochę na końcu. Tam coś złego zrobiłem. Nigdy nie. Czy ona ma już mi dojść? No, czemu na te boty? Daję do 100. Ej, no mi wszystko poszło dobrze. Prawie. Ale dobra. No. To już użyję sobie tego. I wygraliśmy.
Poziom drugi! Jej! Dobra. Ostatnia runda, a będzie na tyle. Koniec, będzie koniec. Koniec. No. Dobra. Cześć. <laughs> Dobra. I hej. Woo! No dobra, już się nauczyłem trochę skakanie na deskorolce tych trików. No i jest git. Dobra. Jeszcze będę w ogóle marterem. Co tutaj mam? 11. No nie będę, bo ktoś ma 12. Dobra. I dobra. Już się boję, kto będzie. Co to? Jeden. O. Okej. Okej. Okay. Nie. Chcę mieć tutaj. Chcę dodać jeden hit. Ja to widzę wszystko. Pierwsze. Super. Okej, i 3, 4. Też. Ale mi dobrze poszło. No prawie dobrze. Jezus Maria! Nie do uszu, nie? To się trochę straciłem, a to nie nic. Chyba, mam taką nadzieję. Jasio! Hej Jasio! Hej Jasio! Hej Jasio! Hej Jasio! Hej Jasio! Dobra, ty no jest git. Już się nauczyłem to robić. Dobry znak. Dobra. Teraz namalujemy sobie gdzieś. A tutaj. A nie, to jest teraz złe miejsce. Tutaj. No genialne.
Dobra. Zmienię sobie co? Tego jednak nie zmieniam. Ty jest git. Się cieszę bardzo. Jestem z siebie zadowolony. Co to gdzie ja skoczyłem? Opa. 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 Gdzie, gdzie? Gdzie? Aha. Dobra. 4. Aha. 4. No. No git. No 80%. Ciekawe co jak dojdę do zera, czy się wyłączę, czy umrę. Jak tam czy jak ma... O. Nie, chyba sprawdzałem. Ty no, git poszło. No oczywiście nie trafiłem, bo nigdy... Aaaa! Ała. To bolało. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Żegnam wszystkich. No i pa.